Ten obiektyw kosztuje stówkę, daje niesamowity obrazek, no ale jest jedno ale. O jakim obiektywie mowa? Oczywiście o Heliosie 58 mm f2.
Tak pachnie 100 złotych.
Ten obiektyw ma swoje początki w latach 30. XX wieku. To nic innego jak kopia legendarnego Zeissa Biotar 58 f2. Komuniści po wojnie po prostu przejęli plany i zaczęli robić swoje wersje. Gwint M42 wkręcany jak śruba. Prosta konstrukcja, zero autofokusa, żadnej elektroniki. 100% manual. Jest może nieco trudniej, ale przez to też można lepiej zrozumieć fotografię. No i co by o nim nie mówić, to naprawdę potrafi to wynagrodzić, bo ten bokeh, który generuje, jest po prostu niesamowity. Wszystko fajnie, ale tak jak wspomniałem, jest jeden haczyk. Bo każdy Helios jest inny. Jeden będzie ostry jak żyletka, drugi totalnie mydlany. No ale w Związku Radzieckim tak właśnie było. Pracownicy nie zawsze byli trzeźwi, a materiały nie zawsze były najlepszej jakości.
Daj Boże zdrowie. Daj Boże zdrowie.
Spójrz, to samo miejsce, te same ustawienia, dwa zupełnie inne zdjęcia. Można powiedzieć, że to po prostu super popularne unikaty.
It is what it is.
Jeśli chodzi o mocowanie, to nie masz się czym martwić, bo jest tutaj bardzo popularne M42, a adaptery istnieją praktycznie do każdego systemu. Wersji Heliosa jest mnóstwo, różnią się między sobą powłokami, wykonaniem, a jeżeli chciałbyś, żebym nagrał taki osobny, dedykowany odcinek o tym, to zostaw komentarz. Jeśli ten materiał Ci się spodobał, zostaw serduszko i zapisz sobie go na później, żeby łatwo było wrócić, a jeżeli interesujesz się fotografią, to zaobserwuj ten profil, bo niedługo kolejne treści. Do następnego! Cały ten materiał nagrałem moim drugim Heliosem, więc jeżeli pojawiły się jakieś nieostrości, to musicie mi wybaczyć.